Witam serdecznie wszystkich turystów przebywających w Okunince. Przyjeżdżają na wypoczynek, ale również i przejezdnych. Oczywiście jedyną, znaczy właściwie nie tylko jedyną atrakcją jest Jezioro Białe, ale podstawową. Jezioro Białe jest to naprawdę ciekawym, ciekawym obiektem i przyrodniczym, i turystycznym. Cóż mogę powiedzieć? Jezioro jest pod tym względem ciekawe, że woda jest niesamowicie czysta. Przejrzystość wody sięga nawet czterech pięciu metrów. Jezioro Białe nad Okuninką, w miejscowości Okuninka właściwie, jest znane już z okresu międzywojennego. A tak naprawdę bliżej pozna-, poznane jest już w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Powstało tutaj wiele ośrodków właśnie, które, które zapewniają atrakcje wielu, wielu przybywających. Najważniejsza atrakcja to jest właśnie ta niesamowita czystość tej wody. Dlaczego tak się to dzieje? Ta woda, dlaczego jest taka czysta? Przede wszystkim jezioro jest bardzo głębokie, bo głębokość jeziora sięga nawet trzydziestu dwóch metrów. Ponadto geologicznie jest to jezioro wymyte, wypłukane w pokładzie kredy. Dlatego jest właśnie takie czyste. Ponadto są źródła, które wybijają z dna i uzupełniają cały czas tą czyściutką, krystalicznie wodę. Ponadto <clears throat> w okolicy znajduje się inne jezioro, które <laughs> jak gdyby przeciwwaga nazywa się Czarne. Jest to zupełnie inne jezioro, tak jak już wspomniałem, aczkolwiek dzieli je tylko cienka wstęga wału, na której jest prze-, przebiega szosa łącząca Włodawę z Chełmem. Jezioro nie ma połączenia między Jeziorem Białym a Jeziorem Czarnym, a woda jest czarna, jak sama naz-, nazwa wskazuje. Zawiera dużo y, różnych środków mineralnych, humusów, y, m, jakichś szczątków roślin. No i w zasadzie pod względem y, kąpielowym, można powiedzieć, <laughs> jest pobijany na głowę przez Jezioro Białe. Aczkolwiek tam są inne tra-, atrakcje typu właśnie agroturystyczne gospodarstwo. Można tam sobie połowić ryby. A propos ryb. Ryby, jak to mówią, wszędzie, wszędzie, w każdym jeziorze są. W Jeziorze Białym to są naprawdę duże ryby. Yy, można tutaj spotkać dość ciekawą rybę, taką jak na przykład sielawa. Yy, sielawa jest rybą, jedyną rybą właśnie z, yy, z rodziny, yy, tych pstrągowatych. Lubi czystą wodę, głęboką i tu właśnie ją można często spotkać. O łowieniu trudniej, ale to wędkarze najwie-, najlepiej chyba sami wiedzą.
Jak to z tymi rybami jest? Oczywiście ludność. Ludność zajmuje się Okuninki, bo to jest miejscowość właśnie typowo turystyczna. W okresie sezonu letniego zajmuje się turystami, a więc, że tak powiem, głównym, głównym środkiem utrzymania są turyści. Więc sklepiki, usługi turystyczne, a więc wypożyczalnie, kwatery, różnego rodzaju właśnie <clears throat> ośrodki wypoczynkowe typu właśnie wypożyczalnie rowerów czy kajaków. No, cóż mogę jeszcze powiedzieć na, o Jeziorze Białym? Teoretycznie żniwa, można powiedzieć, te turystyczne zaczynają się od czerwca do połowy września. Jezioro Białe. No, jest w skład, w skład wchodzi, Jezioro Białe wchodzi w skład właśnie całego Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego, jak sama nazwa wskazuje, Pojezierze Łączy, Łęczyńskie od Łęcznej do Włodawy. Na przestrzeni około sześćdziesięciu kilometrów znajduje się sześćdziesiąt jezior, której, którego powierzchnia przekracza jeden hektar. Jezioro Białe jest niedużym jeziorem. Największe jezioro jest właśnie Wytyckie, Sumin jedno z większych, no i Jezioro Białe również do tych większych się również zalicza. Atrakcją tego jeziora, oprócz rowerów, prawda, piaszczystych plaż, jest to, że ze względu na swoją głębokość ma tak zwane podwójne dno. Na czym polega to podwójne dno? Oczywiście niektórzy mówią, że to jest wielka tajemnica, że to jest ciekawostka. Ze względu na tą, jak już wspomniałem, głębokość, roślinność po prostu nie sięga do dna mineralnego swoimi korzonkami. I mm, ze względu na słaby dostęp właśnie światła, na pewnej głębokości jak gdyby zostaje zawieszona taka, taki dywan. Dywan właśnie tych roślinności i podwodnej, i nadwodnej, i tej butwiejącej, która właśnie opada nie bezpośrednio do dna mineralnego, ale opiera się właśnie na tym kożuchu, na tym, na tej warstwie tych roślin podwodnych. I to jest jak gdyby to pierwsze dno takie roślinne. A drugie dno dużo, dużo głębiej. Oczywiście nie wszędzie to występuje, to y, pierwsze dno roślinne. Jest dużo głębiej, około trzydziestu do trzydziestu dwóch metrów. I to jest właśnie taka ciekawostka. Niektóre jeziora po prostu nie posiadają takich walorów estetycznych czy przyrodniczych, no i są <clears throat> jak gdyby pomijane w jakichś tam wspominkach turystycznych. Cóż mogę powiedzieć jeszcze o przyrodzie? Przyroda. Przyroda tutaj tych rejonów jest bardzo, bardzo urozmaicona. A więc krajobrazy się zmieniają ze względu na to, że jezioro jest mm, typu kresowego, tak jak już wspomniałem.
I je leży, leży między garbami, garbami włodawskimi, a więc tak w takiej dolinie. Są organizowane, są organizowane różnego rodzaju imprezy kulturowe typu na przykład festiwal. Właśnie są organizowane, są organizowane co roku festiwale. Pierwszy festiwal to jest festiwal folklorystyczny, który jest związany właśnie z bytnością, z pobytem dużej ilości turystów nad Jeziorem Białym, a więc są organizowane różnego rodzaju właśnie imprezy kulturowe, spraszane są, zapraszane są zespoły kultury, kulturowe właśnie, folklorystyczne z różnych, z różnych terenów i zakątków świata. Więc z Meksyku, z Niemiec, z, z Holandii, ze Stanów Zjednoczonych, z, z Argentyny. No i mm, dają te zespoły popisy swoje, swoich właśnie mm, ludowych tańców, co jak gdyby urozmaica i uatrakcyjna pobyt właśnie turystów nad Jeziorem Białym. Następny festiwal to jest festiwal Trzech Kultur. Niestety ten festiwal już jak gdyby mniej dotyczy bezpośrednio turystów, turystów z Jeziora Białego, bo jest po, organizowany we wrześniu, ale jest poświęcony właśnie tej różności, odmienności kulturowej, jaka tutaj się znajdowała w okresie międzywojennym i wcześniej. A więc dotyczy kultury prawosławnej, kultury katolickiej i kultury żydowskiej. Ponieważ we Włodawie znajdują się obiekty, tak jak już wspomniałem, tych trzech wyznań, a więc kościół pod wezwaniem świętego Ludwika, taki bardzo ciekawy architektonicznie, bo jest budowany przez słynnego architekta Fontannę w stylu barokowym, właściwie późno barokowym, rokoko, bardzo ciekawie zdobiony, wyposażony z dużą ilością malowideł. Następnie jest również synagoga, też dość ciekawa, jedyna w swoim rodzaju, bo jest jak gdyby potrójny element, bo jest mała synagoga, duża synagoga i dom pokachalny. I trzecim elementem tej kultury, tej, tej ścierającej się kultury jest właśnie cerkiew prawosławna pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. To tyle o właśnie o ludziach, o kulturze. Cóż mogę powiedzieć o przyrodzie? Przyroda jest też tutaj zaskakująca. Nieopodal znajdują się piękne, piękne lasy sosnowe. Nieopodal również znajduje się Sobiborski Park Krajobrazowy. Tak jak już wspominałem o tych atrakcjach turystycznych, cóż, oprócz takich najprostszych atrakcji nad Jeziorem Białym, a więc kąpiele w pięknej, cudownej, czysto, czystej wodzie, plażowanie podczas pięknej, słonecznej pogody, czy pływanie kajakiem, łódką, żaglówką, można również spróbować takiego szlachetnego sportu jak wędkarstwo. Ze względu na duży areał wody, Dużą właśnie kubaturę. Wspaniałe tutaj można zdobyć trofea właśnie łowieckie w postaci, prawda, pięknych okazów leszcza, czy karpia, czy nawet okonia pięknego można znaleźć. Ostatnio nawet tutaj jeden z przebywających turystów złowił wspaniałą sztukę właśnie suma, który ważył prawie czternaście, czternaście kilogramów i mierzył sto czterdzieści centymetrów, a więc to jest już jak gdyby rekordowa ryba, aczkolwiek ten, że wędkarz powiedział, że nie jest to jego ostatnie słowo i będzie, będzie się starał właśnie wyciągnąć jeszcze większe ryby, a wiadomo, że, że tutaj w, ty, w tych wodach tych ryb na pewno nie zabraknie. Oczywiście w, w pobliżu, tak jak już mówiłem, kiedy jest troszeczkę gorsza pogoda, można wyjść na wspaniały spacer. Dookoła są ścieżki, ścieżki leśne, które właśnie zachęcają do, do przechadzek właśnie pieszych z dużą ilością różnego rodzaju atrakcji. Do wielu atrakcji nad Jeziorem Białym, oprócz właśnie jedzenia lodów i chipsów, należał Dzień Krokodyla. Hmm, jak to się stało? Trudno powiedzieć. Legenda czy prawda? To się, że tak powiem, historycznie później okaże. Ale summa summarum, Dzień Krokodyla został jak gdyby wpisywany, wpisany w karty właśnie życia Jeziora Białego. Któregoś to właśnie roku, a bodajże tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, jeden z właśnie wędkarzy zauważył ciekawe ślady, ciekawe ślady na piasku. Ni to ślady gęsi, ni to ślady właśnie jakichś pazurów. No i summa summarum y, okazało się, że prawdopodobnie jest to jakaś wielka jaszczura. A jak wielka jaszczura, to wiadomo, że krokodyl. I tutaj właśnie jest jak gdyby w tej legendzie troszeczkę prawdy.
Nazywam się Maciej Głowacki, jestem z Warszawy.
E, Czy jest to pana pierwszy pobyt w Okunince?
Zdecydowanie.
E, Skąd dowiedział się pan o Okunince?
Od znajomych, wielu znajomych mi poleciało tą miejscowość, się zdecydowałem i bardzo zadowolony jestem. Także
E, Na jak długo pan tutaj przyjechał?
na dwa tygodnie, ale jeszcze chcę tu wrócić na tydzień czasu już sam z córką, bo żona wraca na urlop.
No bardzo mi się podoba, dlatego chcę tu wrócić.
Mhm. Czyli ogółem wrażenia pozytywne.
Bardzo, powiem, że bardzo jestem zadowolony. Wiele lat już jeździmy z żoną po Polsce, w wielu miejscowościach byliśmy i pierwszy raz mamy ochotę wrócić tutaj za rok. Bo tak to zawsze jeździliśmy do różnych miejscowości, zwiedzaliśmy. Pierwszy raz mamy ochotę wrócić tutaj za rok.
Mhm.
Nazywamy się Trzeciakowie, jesteśmy z okolic Jasła.
Yy, czy jest to Pani pierwszy pobyt w Okunince?
Nie, drugi.
Yy, jak wrażenia?
Bardzo dobre. Pogoda dopisuje, jest fajnie.
Na jak długo tym razem Pani przyjechała?
Na dziewięć dni.
Jesteśmy z Lubartowa.
To Państwa pierwszy pobyt w Okunince?
No nie, przyjeżdżamy, ja przyjeżdżam tu od urodzenia.
Nie.
Mhm. Poleciliby Państwo Okuninkę znajomym.
O, jak najbardziej.
Oczywiście, jeżeli nowe pokolenie tu przywozimy z chęcią, no to
A co jest najbardziej ciekawego w Okunince? Co warto zobaczyć?
chyba jezioro.
Jezioro? Nie, właściwie ta atmosfera tutaj jednak e, jest klimat, jest atmosfera.
Tu jest klimat.
I o to chodzi chyba w takich miejscowościach.